Halo, halo, hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Kubol, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Po Przerwie, w czymś zupełnie nowym. Nie wiem, czy to będzie jednorazowy strzał, czy może z tego seria, a mianowicie vlog tematyczny. Dzisiaj będę mówił o serialu. Praktycznie, może tak, o serialu, może trochę o dwóch, bo to, o czym chcę powiedzieć, zahacza się trochę o drugi serial, ale dobra. Będę mówił o serialu Sprawiedliwy Wydział Kryminalny. Będę mówił, chcę powiedzieć wam o tym, jaką jedną, powiedzmy to, nieścisłość zauważyłem, może błąd scenarzystów i o tym, jakie są moje dalsze pomysły na, że tak powiem, wydarzenia w serialu, co bym chciał może, żeby się pojawiło. Z czego uważam, że jedna rzecz jest bardzo prosta do zrobienia, tylko by scenarzyści ją jakoś ładnie musieli wymyśleć i to napisać, a druga to może być do zrobienia, ale to wymaga właśnie, tak jak mówiłem, kolaboracji z innym serialem, ale może nie będzie to aż tak źle, bo do jednego serialu i drugiego ma prawa ta sama telewizja, a myślę, że przez lata nic się z tym nie stało, ale dobra, zacznijmy. Zacznijmy może od tego. Aha, no zawsze o tym zapominam powiedzieć. Jeżeli nie oglądaliście Sprawiedliwych Wydział Kryminalny, to w dalszej części tego materiału będą spoilery do tego właśnie serialu. Dobra, zacznijmy. Zacznijmy może od tego. Komendant Edward Kubis w pierwszym sezonie był wątek z jego córką, która to była kiedyś zgwałcona i tam chodziło o to, że tam komisarz Zimny, czy nie, no tam przyjaciel Kubisa ze szkolnych lat, w każdym razie, że to niby on zabił gwałciciela, nie pamiętam do końca, coś tam było, że to niby on. Dobra, ale nie o to mi chodzi, żeby wam opowiadać, co było, tylko po prostu chodzi mi o to, że córka Kubisa jakby była w pierwszym sezonie tylko i jakby scenarzyści przez lata o niej zapomnieli? Mam takie wrażenie, bo jakby Kubis nawet o niej nie wspomina, jej mama też. No właśnie, jej mama, czyli żona Edwarda Kubisa. I tutaj płynnie przechodzimy do nieścisłości moim zdaniem drugiej lub też błędu scenarzystów. Nie wiem, jak to nazywać, jak to do końca nazwać.
W trzecim lub czwartym sezonie, tutaj będę mówił sezonami, ale nie jestem do końca pewien, w którym co było. Była taka scena, że Kubis zemdlał na komendzie i się okazało, że ma jakiegoś krwiaka. I co? I przepraszam, będę się zacinał, bo po prostu to, że ja to nagrywam, to jest wychodzenie poza moją strefę komfortu, bo nienawidzę gadać do kamery, ale stwierdziłem, musisz się przełamać, będzie dobrze. No, kontynuując. Miał krwiaka i trafił do szpitala. I to jeszcze dla tych, którzy pamiętają, Ewa z Brunem pojechali go odwiedzić. Ewa z Brunem chyba jeszcze, albo dla to, nie no, chyba raczej Ewa z Brunem. Pojechali go odwiedzić i tam była pokazana scena, że no, kochanie, obiad. I to było pokazane tak, nawet pamiętam to mówili ci policjanci, no patrz, już sobie kogoś przygruchał. Boże, teraz muszą jeździć, jak ja to nagrywam. Patrz, już sobie kogoś przygruchał. No i mówię, o, fajnie, Kubis będzie miał kobietę. No i spoko, tylko że chyba w sezonie tym samym przy końcu lub kolejnym była ich 25. rocznica ślubu, więc dlaczego? Moim zdaniem to było pokazane tak, jakby się dopiero w szpitalu poznali. O nieścisłościach to chyba tyle. Nie wiem, czy nie pogadałem jakiś głupot, ale no. Okej. O nieścisłościach to chyba tyle. Po prostu, no tak jak mówię, fajnie by było, jakby córka Edwarda Kubisa i Wandy wróciła. No i ten, powiedzmy, błąd scenarzystów z małżeństwem Kubisa, że tu pokazali w szpitalu, jakby oni się dopiero co poznali, a sezon później dziękuję jej za 25 lat małżeństwa na 25. rocznicy ślubu, także coś tu jest nie tak, dobra. No i tutaj bym chciał powiedzieć tyle w tym temacie. Przejdźmy teraz do pomysłów. Może pierwszego, który jest moim zdaniem łatwy do zrealizowania i fajnie by go było w serialu zobaczyć. A mianowicie chodzi mi o to, że tak mówię, kurczę, fajnie by było, jakby zrobili policjantkę z Agatki, z Agaty, córki Pauliny Wach. Do fanów to wiedzą, o czym mówię. Bo też chyba w sezonie to było Ósmym, o ile się nie mylę, trochę pomagała mamie w rozwiązywaniu sprawy. Chodzi tutaj o sprawę Jarczoka dla tych, którzy pamiętają. I to się oglądało fajnie. Ja bym zobaczył Agatkę w akcji. Tylko tyle, że no to by było ciekawe pracować, praca matki z córką, tylko że no jak znam charakterki tych dwóch serialowych postaci, to one by się pozabijały, dlatego myślę, że fajny byłby motyw, jakby mama na parę odcinków córce pożyczyła ulubionego wujka Walczaka i to by się spoko oglądało. Ja bym to zobaczył, nie wiem jak wy, możecie napisać w komentarzach, jak ktoś to w ogóle zobaczy. A drugi mój pomysł na wydarzenie z serialu, w serialu, to jest bardzo złożony temat, bo i tutaj trochę zahaczamy o serial drugi, o którym mówiłem, że będę dziś mówił. Pamiętacie taki serial był w telewizji Polsat Fala Zbrodni? No i dobra, on się skończył jak się skończył, to w ogóle jest tragedia absolutna, że on się skończył tak jak się skończył, ale chodzi mi o to, że tam były takie postacie, tam było oczywiście więcej fajnych postaci, ale ja się skupię na tych dwóch dzisiaj. Tam były takie dwie postacie, i postać Igora Szajbińskiego i komisarza Młodego. Nie wiem, czy Szajba też był komisarzem, ale był właśnie komisarz Młody i Szajbiński. I jakby to jest to samo miasto, też byli policjantami. Ja bym ich chętnie zobaczył. W tej roli byli Młody to był Jan Wieczorkowski, to jest w ogóle, jak ja bym go zobaczył w Wydziale Kryminalnym, to chyba bym się ze szczęścia popłakał, bo to jest jeden z moich ulubionych aktorów. No i jako partner jego największy przyjaciel mógłby być właśnie Igor Szajbiński, tylko że to może wymagać, nie wiem, jakichś praw albo czy chociaż nie, no bo prawa to chyba to Polsat, to jest i to jest z telewizji Polsat ten serial, bo TV4 też jakby należy pod grupę Polsat. Tylko że tak, jak to się skończyło, przeszukałem pół internetu i dotarłem do opisów, do chyba dwóch pierwszych odcinków, do opisów dwóch pierwszych odcinków z ostatniego sezonu szóstego Fali Zbrodni, który miał powstać, ale nie powstał. No i tam Młody i Szajba pewnie mają cały swój wątek, znaczy Szajba nie pamiętam do końca jak się skończył, Młody mam, bo tam przyszła do niego Tania i tam... Kurde, ja wiem, że dla niektórych może się wydawać, jak ja bym to, jakbym miał tu nie wiadomo ilu fanów i ja wam to po prostu opowiadam, a niektórzy mogą przyjść i powiedzieć, co on kurde gada, kto był Tania, kto to Młody i w ogóle. No ja wiem, że to może brzmieć nieskładnie, jestem tego świadomy.
I teraz właśnie ja bym to zobaczył, tylko właśnie jakoś by musieli, nie wiem, czy w tym serialu, czy jakoś zrobić kolaborację z filmem, bo tak, jeden z bardzo znanych reżyserów, pan Władysław Pasikowski, ma w szufladzie napisany scenariusz do filmu Fala Zbrodni, który tą historię zamyka. I teraz patrzcie, jakby zrobić kolaborację, że policjanci z Wydziału Kryminalnego pomagają w tym filmie właśnie policjantom z tego filmu, który chyba nigdy nie powstanie, bo niestety nie ma na to pieniędzy. I jakby ten film się skończył tak, że młody z Szajbą idą pracować do Komendy Wojewódzkiej i dalsze ich przygody by były w serialu. No brzmi to fajnie, tylko do zrobienia, tak jak mówię, chyba średnio to jest jak zrobić. Ale kurczę, no, powiedział, ja bym to chętnie zobaczył. Tym bardziej, że jest, znaczy no, jak jest nowy sezon, to już scenariusz napisany, ale do kolejnych ja bym to bardzo chętnie zobaczył. No, nie wiem, czy to ma sens w ogóle jakkolwiek, czy co ja gadam, wiem, że gadam może nieskładnie, ale tak jak mówię, to jest wyjście absolutne poza moją strefę komfortu, bo do kamery nie lubię gadać, bo się stresuję i może to brzmieć też dziwnie, ale tak jak mówię, ja bym zobaczył Jana Wieczorkowskiego w tym serialu. Fajnie by było, jakby to była postać młodego, tylko mówię, młody ma swój wątek pewnie cały rozpisany w tym filmie, bo dla niego to się źle skończyło. Jak oglądaliście Falę Zbrodni, to już to powiedziałem chyba ten tytuł wcześniej, ale nie pamiętam. To kurczę fajnie by było. No i chyba tylko tyle wam chciałem opowiedzieć. I jeszcze mogę powiedzieć, co mi się totalnie nie spodobało, ale ja rozumiem, że taki był zamysł scenarzystów i okej, tylko jakby, bo teraz jestem na, jakby można powiedzieć, rewatchu, bo może teraz, skoro wszystko powiedziałem, co chciałem, to może wam trochę opowiem, jak zaczęła się historia z to, że zacząłem oglądać w ogóle Wydział Kryminalny i przepadłem w ogóle po całości, no bo tak. Ja to obejrzałem parę pierwszych odcinków, jak to wyszło w 2016 roku i tak jakoś to przerwałem, ale później Jakoś, nie wiem, parę lat później zaczęła to oglądać moja mama. No i ja to tam patrzyłem gdzieś tam jednym okiem, mówię, o, to dalej leci, o, tu jacyś nowi policjanci są i w ogóle, właśnie, a propos policjantów, z tego co słyszałem z wypowiedzi właśnie komendanta, aktora, który gra komendanta, pana Marka Włodarczyka, z niektórymi policjantami się pożegnamy, będą nowe postacie, więc no, może to będzie Jan Wieczorkowski? Raczej nie. Z paroma się pożegnamy, no i właśnie mówię, o, nowi policjanci, w ogóle nie wiem, o co chodzi, tak mówię, któregoś dnia, a dobra, nie mam co robić, zacząłem to oglądać i w rok jestem na sezonie 13, 14, Boże, jak dobrze, że od 4 września nowe odcinki, będzie co oglądać, wspaniale. I na końcu sezonu 12, uwaga, teraz totalny, ale spoiler tylko dla osób, które oglądały. Komisarz Latoszek, bardzo fajna postać, aktorka fajna też, pozdrawiam. To zrobili scenarzyści z jej postaci postać absolutnie tragiczną. W jednej chwili straciła dziecko i partnera. No i okej, ja rozumiem, że tak musiało być, ale drodzy scenarzyści, to nie dla Oli tak. Proszę, proszę, to nie dla Oli tak. Dobra, ja będę kończył. Mam nadzieję, że moje gadanie się Wam podobało. Jeżeli tak, zostawcie suba, łapkę w górę oraz komentarz. Mam nadzieję, że ktoś to obejrzy i się to komuś spodoba w ogóle. Jeżeli Wam się podoba moje gadanie w jakiś sposób, w taki sposób o serialach, to dajcie znać w komentarzu, czy chcecie o jakimś kolejnym serialu coś. I też może jak będę gadał do kamery częściej, to nabiorę większego luzu. Jeżeli Wam się to podobało, to zostawcie suba, łapkę w górę oraz komentarz. I może też wrócę do nagrywania serii z gier. Serii z gier na moim kanale, bo ten kanał na tym polega. Ale dobra, nie przedłużam. Trzymajcie się, do następnego. Na razie.